Tu Radio Impuls TWR Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Kontynuujemy lekturę proroctw Izajasza, wielkiego proroka zwanego Ewangelistą Starego Testamentu. Dzisiaj studiować będziemy treść 29, 30 i 31 rozdziału Księgi Izajasza.
Ponieważ lud ten zbliża się do mnie tylko w słowach i sławi mnie tylko wargami, podczas gdy serce jego jest z dala ode mnie, dlatego ponowię niezwykłe działanie cudów i dziwów z tym ludem. Zginie mądrość jego myślicieli, a rozum jego mędrców zaniknie. Te słowa, cytowane przez ewangelistę Mateusza, pochodzą z 29 rozdziału Księgi Izajasza. Poznaliśmy już w czasie poprzedniej audycji treść początkowej części tego rozdziału. Natomiast w wierszach 11 i 12 znajdujemy taką niezwykłą wypowiedź proroka. Każde objawienie jest dla was jakby słowami zapieczętowanej księgi. Daje się ją temu, który umie czytać, mówiąc: czytaj ją, prosimy. On zaś odpowiada: nie mogę, bo ona jest zapieczętowana. Albo dają księgę takiemu, który nie umie czytać, mówiąc: czytajże to. A on odpowiada: nie umiem czytać. Postawa, którą tu opisuje prorok, jest typowa dla ludzi, którzy nie przyjmują Bożego Słowa, twierdząc, że nie są w stanie go zrozumieć. Za dni Izajasza wielu było takich, którzy mówili: nie będziemy słuchać Twoich napomnień, słów rzekomo objawionych Ci przez Boga, bo są trudne, niezrozumiałe. Dzisiaj niestety także jest wielu takich, którzy twierdzą, że nie będą studiować słów Biblii, słów proroctw, gdyż są za trudne, niezrozumiałe. Nikt nie jest w stanie pojąć znaczenia obrazów Księgi Apokalipsy, mówią niektórzy. I nie zadają sobie w ogóle trudu studiowania Księgi Objawienia Świętego Jana. Ale zazwyczaj nie są gotowi także, by poznawać proroctwa Starego Testamentu. I w ogóle nie zaglądają do Biblii, nawet do Ewangelii, która jest przecież napisana językiem prostym, jasnym. Nie interesuje ich też to, że proroctwa Starego Testamentu znajdują w niezwykły sposób swoje wypełnienie w Nowym Testamencie, że wiele z nich wypełniło się zarówno podczas przebywania Jezusa Chrystusa na ziemi, jak też na przestrzeni historii, w dziejach wielu narodów. Wiele jest dobrych wymówek, by wytłumaczyć brak zainteresowania Bożym Słowem.
Niestety, nawet chrześcijanie szanują nieraz Pismo Święte w taki sposób, że kładą Biblię na godnym miejscu w swojej biblioteczce i nie zaglądają do niej w ogóle, odkurzając ją dwa razy do roku, przed świętami Bożego Narodzenia i Wielkiej Nocy. Nic nie usprawiedliwia lenistwa i ignorancji, oporu przed poznawaniem, studiowaniem Bożego Słowa. Powinno być ono dla każdego wierzącego człowieka codziennym duchowym chlebem, pokarmem zaspokajającym duchowy głód. I jeśli tego głodu, tego pragnienia poznawania Bożego objawienia nie ma, jest to bardzo zły znak. Znak braku życia, duchowej martwoty. Pewien misjonarz powiedział: nie ma żadnej części Biblii, która miałaby być dla uważnego czytelnika zbyt trudna, niezrozumiała. Nawet Księga Apokalipsy jest w pełni zrozumiała dla każdego uważnego czytelnika Biblii. Kto zna treść pozostałych ksiąg biblijnych, nie ma trudności ze zrozumieniem obrazów objawionych Janowi. Oczywiście nie powinno się zaczynać od lektury Księgi Objawienia. Jest to przecież końcowa księga Biblii. Trzeba natomiast czytać Pismo Święte regularnie, systematycznie. Wtedy główne myśli i całe poselstwo Biblii staną się dla nas zrozumiałe, jasne. W oryginalnym języku Nowego Testamentu słowo objawienie to apokalipsios. Nie jest więc Apokalipsa księgą zapieczętowaną, niedostępną. Zawiera Boże objawienie. Zwróćmy uwagę, że właśnie Księga Apokalipsy, uznawana przez niektórych za księgę zapieczętowaną, niezrozumiałą, zawiera słowa: szczęśliwy, kto czyta i ci, którzy słuchają proroczych słów i przestrzegają tego, co tu napisane, bo decydująca chwila jest bliska. Te słowa zapisane są na początku księgi, jako zachęcenie do czytania jej i studiowania. A w końcowej części autor, Jan, dodaje: i dalej mówił do mnie, nie rób tajemnicy z proroczych słów tej księgi, bo decydująca chwila jest bliska. Sam Bóg zachęca nas do studiowania, poznawania Jego słowa. W Biblii czytamy o tym wiele razy. Każde objawienie jest dla nas jakby słowami zapieczętowanej księgi. Daje się ją temu, który umie czytać, mówiąc: czytaj ją, prosimy. On zaś odpowiada: Nie mogę, nie umiem czytać. Oby nikt z nas nie przyjął takiej postawy. Pamiętajmy o wezwaniu: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha, co Duch Boży mówi do wierzących. Posłuchajmy dalszych słów Bożego proroka Izajasza. Wyrzekł Pan, ponieważ ten lud zbliża się do mnie tylko w słowach i sławi mnie tylko wargami, podczas gdy serce jego jest z dala ode mnie, ponieważ cześć jego jest dla mnie tylko wyuczonym przez ludzi zwyczajem. Tu przerwiemy i zastanowimy się, na czym polega drugi podstawowy błąd, jaki popełniają ludzie względem spraw Bożych, względem samego Boga. Prorok przekazuje słowa Pana: lud ten czci mnie tylko wargami. Jego serce jest z dala ode mnie. Jego cześć dla mnie to tylko wyuczony przez ludzi zwyczaj. Możemy zapytać, jak to? Przecież ludzie za dni Izajasza tłumnie odwiedzali świątynię. Składali ofiary, wznosili modły, pieśni. W świątyni było miejsce wyznaczone dla mężczyzn, dla kobiet, dla pogan. Wszyscy więc mogli wejść tam i oddawać cześć jedynemu prawdziwemu Bogu. Dlaczego zatem Boży prorok przekazuje ludziom tak ostre, surowe napomnienie? Dlatego, że Bóg widzi serce człowieka. Bóg nie dba o pozory. A religijność współczesnych Izajaszowi mieszkańców Jerozolimy była pozorna, powierzchowna, czysto obrzędowa. Pan określił ją jako kultywowanie zwyczaju wyuczonego przez ludzi. Drodzy przyjaciele, zastanówmy się, jak to jest dzisiaj. Czy nasza religijność nie przypomina tamtej? Czy nie czcimy Boga tylko wargami, podczas gdy nasze serce jest z dala od Niego? Czy nie zachowujemy jedynie zwyczaju, obrzędów, tradycji, podczas gdy nasze życie na co dzień nie jest podporządkowane Bogu? Brak nam poczucia odpowiedzialności przed Nim, świadomości Jego wszechobecności. Przecież On widzi każdy nasz czyn, słyszy każde nasze słowo. Nie są dla Niego ważne nasze zewnętrzne gesty, ale postawa naszego serca. Czy jest w moim i Twoim sercu pragnienie przebywania z Nim, pragnienie rozmawiania z Nim w modlitwie, słuchania Jego słowa, pragnienie poznawania i wypełniania Jego woli? Pamiętajmy, Bogu nie chodzi o to, żebyśmy byli religijni, żebyśmy wypełniali określone obrzędy, rytuały. Bóg pragnie, byśmy otwierali się na Jego miłość i tę wielką, potężną miłość odwzajemniali. Pragnie, byśmy pokochali Jego Słowo i zgodnie z Nim żyli, byśmy poznawali Jego wolę, Jego cudowne plany, i uczestniczyli w ich realizacji. Pan pragnie, żebyśmy trwali w bliskiej łączności, serdecznej więzi z Nim. Nie usiłujmy niejako zbyć Go pozorami pobożności. Żyjmy naprawdę po Bożemu. Żyjmy z Bogiem na co dzień. Doświadczajmy Jego dobroci, Jego łaski i przekazujmy Jego miłość bliźnim, których stawia na naszej drodze. Boży prorok woła dalej: biada tym, którzy się kryją przed Panem, aby zataić swe zamysły, których czyny osnute są cieniem i którzy mówią: kto nas zobaczy i kto nas pozna? Przed Bogiem nie można się ukryć. Dlatego niewłaściwe i głupie jest postępowanie ludzi, którzy zachowują się tak, jakby mogli coś zataić przed Bogiem, jakby Bóg w pewnych miejscach czy w pewnych sytuacjach ich nie widział, którzy mówią: kto nas zobaczy i kto nas pozna, przekonani, że nie poniosą konsekwencji swych złych postępków. O, co za przewrotność! Czyż może być garncarz na równi z gliną stawiany? Czyż może mówić dzieło o swym twórcy: nie uczynił mnie? I garnek rzec o tym, co go ulepił, nie ma rozumu? Często zapominamy, że jesteśmy tylko stworzeniem, że to Bóg powołał nas do życia, że to On stworzył cały wszechświat, w którym żyjemy. Jakże bezsensowne jest spieranie się z Nim lub zarzucanie Mu, że czegoś nie wie albo czegoś nie rozumie. Przecież On przenika wszystko, także nas. Wszystkim kieruje, wszystko wie, o wszystkim decyduje. Jest w stosunku do nas jak garncarz kształtujący gliniane naczynie. O tym przypomina nam wiecznym buntownikom także apostoł Paweł w liście do Rzymian. Nie zapominajmy, niewyobrażalna, potężna jest twórcza moc i najwyższa władza Boga Stwórcy w stosunku do stworzeń, także ludzi, względem wszystkich Jego dzieł. On jest także Panem historii. Jego dziełem jest zbawienie. On realizuje wszystkie swoje plany. Osądza niegodziwych, ratuje i podnosi prawych. W końcowej części rozdziału czytamy: w ów dzień głusi usłyszą słowa księgi, a oczy niewidomych, wolne od mroku i od ciemności, będą widzieć. W ów dzień, to znaczy w czas przyjścia Mesjasza, głusi będą słyszeć, niewidomi przejrzą. Pamiętamy, że posłańcom Jana Chrzciciela, pytającym o potwierdzenie, iż jest Mesjaszem, Jezus odpowiedział: powiedzcie Janowi, głusi słyszą, chromi chodzą, ślepi odzyskują wzrok.
Są to znaki potwierdzające przyjście Mesjasza. Tak też będzie, gdy Mesjasz przyjdzie po raz drugi. Oczy niewidomych przejrzą, będą widzieć. Pokorni wzmogą swą radość w Panu. Najubożsi rozweselą się w świętym Izraela. Tak zapowiada prorok. Będzie wielka radość wśród pokornych, wśród cichych, bo oni, jak powiedział Jezus, odziedziczą ziemię. W królestwie milenijnym będzie miejsce tylko dla tych, których cechuje prawdziwa bojaźń Pana, szczerość, skromność, pokora. Dlatego tak mówi Pan, Bóg domu Jakuba, który odkupił Abrahama. Odtąd Jakub nie będzie się rumienił, ani oblicze jego już nie przyblednie, bo gdy ujrzy swe dzieci, dzieło mych rąk wśród siebie, ogłosi imię moje jako święte. Wtedy czcić będą świętego Jakubowego i z bojaźnią szanować Boga Izraela. Ta wizja chwały jedynego Boga kończy 29 rozdział Księgi Izajasza. I my dzisiaj mamy głosić chwałę żywego Boga, Boga, który objawił się wśród Izraela. Przynośmy swoim życiem chwałę Bogu, do którego wołamy: święć się imię Twoje, jak w niebie, tak i na ziemi. Treść następnego, 30 rozdziału Księgi Izajasza dotyczy czasów współczesnych prorokowi. Zapisane jest tu ostrzeżenie przed przymierzem z Egiptem. Północne królestwo Izraela zignorowało ostrzeżenie Izajasza i zostało podbite przez Asyrię. Prorok ostrzega: biada synom zbuntowanym, wyrocznia Pana. Wykonują zamiary, ale nie moje, i wiążą się układami, lecz nie z mego natchnienia. Tak, że dodają grzech do grzechu. Udają się w podróż do Egiptu bez zasięgnięcia zdania ust moich, aby się uciec pod opiekę faraona i aby się schronić w cieniu Egiptu. Lecz opieka faraona będzie dla was zawstydzeniem, a pohańbieniem ucieczka w cień Egiptu. Przymierze z Egiptem było niezgodne z Bożą wolą i było niemądre, gdyż Egipt nie był już tą potęgą co dawniej i nie mógł, nawet gdyby chciał, ochronić Izraela przed wojskami Asyrii. Egipt bezskutecznie i na próżno obiecuje pomoc. Dlatego nazywam go tak: Rahab bezczynny. Prorok nadał Egiptowi symboliczną nazwę.
ironicznie wyrażającą to, że jest on już bezsilnym straszydłem. Obronić Izraela może jedynie sam Bóg, o czym tak woła prorok Izajasz. Czytamy w 15 i 18 wierszu. Albowiem tak mówi Pan, Bóg Święty Izraela. W nawróceniu i spokoju jest wasze ocalenie. W ciszy i ufności leży wasza siła. Ale wyście tego nie chcieli. Lecz Pan czeka, by wam okazać łaskę i dlatego stoi, by się zlitować nad wami. Bo Pan jest sprawiedliwym Bogiem. Szczęśliwi wszyscy, którzy w Nim ufają. To jest jedyna droga ocalenia. Zaufanie Panu, nawrócenie się do Niego, posłuszeństwo Jego woli. Pan i nam chce okazać łaskę. W nawróceniu i spokoju jest nasze ocalenie. W ciszy i ufności leży nasza siła. Prorok Izajasz zapewnia mieszkańców Jerozolimy, że Bóg okaże im swoją łaskę, jeśli tylko zwrócą się do Niego z prośbą o pomoc. Zaiste, o ludu, który zamieszkujesz Syjon w Jerozolimie, nie będziesz gorzko płakał. Rychło okaże ci On łaskę na głos twojej prośby. Ledwie usłyszy, odpowie ci. Choćby ci dał Pan chleb ucisku i wodę utrapienia, twój nauczyciel już nie odstąpi, ale oczy twoje patrzeć będą na twego mistrza. Twoje uszy usłyszą słowa rozlegające się za tobą. To jest droga, idźcie nią. Gdybyś zboczył na prawo lub na lewo, wtedy za nieczyste uznasz srebrne obicia twych bożków i złote odzienia twych posągów. Wyrzucisz je jak brudną szmatę. Powiesz im: precz. On użyczy deszczu na twoje zboże, którym obsiejesz rolę, a chleb z urodzajów gleby będzie soczysty i pożywny. Twoja trzoda będzie się pasła w owym czasie na rozległych łąkach. Prorok zapowiada już przyszły dobrobyt Królestwa Mesjańskiego. Przyjdzie do tego, iż po wszystkich wysokich górach i po wszystkich wzniesionych pagórkach znajdą się strumienie płynących wód na czas wielkiej rzezi, gdy upadną warownie. Wówczas światło księżyca będzie jak światło słoneczne, a światło słońca stanie się siedmiokrotne, jakby światło 7 dni. W dniu, gdy Pan opatrzy rany swego ludu i uleczy jego sińce po razach. Bóg rozprawi się z wszystkimi nieprzyjaciółmi swego ludu. Opatrzy rany tych, którzy ucierpią w czasie wielkiego ucisku, a pognębi tych, którzy występowali przeciwko niemu. Bo od głosu Pana przerazi się Aszur, rózgą będzie wysmagany.
Każde uderzenie kija będzie dla niego karą, którą Pan spuści na niego przy wtórze bębnów i cytr, i walczyć on z nim będzie w zaciekłych bitwach, bo dawno przygotowano Tofet. Ono jest także dla króla gotowe. Zostało pogłębione, rozszerzone. Stos węgli i drwa w nim obfitują. Tchnienie Pana, niby potok siarki, je rozpali. Aszur symbolizuje tu wroga, którego Pan pokona jako ostatniego. Bo dawno przygotowano Tofet, woła prorok. Tofet to w hebrajskim piec, palenisko. Tak też nazywano miejsce w Dolinie Gehenny na południe od Jerozolimy, gdzie palono nieczystości i gdzie wykonywano również praktyki na cześć fenickiego bożka Molocha. Między innymi spalano tam dzieci jako ofiarę dla Molocha. Bóg ukróci to okrutne bałwochwalstwo, bo dawno przygotowano Tofet. Ono jest także dla króla gotowe. Zostało pogłębione, rozszerzone, stos węgli i drwa w nim obfitują. Tchnienie Pana niby potok siarki je rozpali. Unicestwiony zostanie król, ten, który uważał się za pana tego świata. W Księdze Apokalipsy czytamy: a diabła, który ich zwodził, wrzucono do jeziora ognia i siarki, tam, gdzie są bestia i fałszywy prorok. I będą cierpieć katusze we dnie i w nocy na wieki wieków. Kolejny, 31 rozdział Księgi Izajasza przynosi ponowne proroctwo przeciw Egiptowi i ostrzeżenie dla Izraela przed sprzymierzaniem się z nim. Biada tym, którzy zstępują do Egiptu po pomoc, pokładają nadzieję w koniach, mają ufność w mnóstwie rydwanów oraz w bardzo wielkiej sile jazdy, a nie pokładają ufności w świętym Izraela, ani się nie radzą Pana. To ostrzeżenie adresowane jest także do nas. Nie możemy pokładać ufności w jakichkolwiek dobrach materialnych. Egipt symbolizuje świat ze wszystkimi bogactwami i możliwościami, ale my, ludzie wierzący, ufać mamy Bogu żywemu. Podobnie jak prorok Izajasz woła psalmista Dawid. Jedni szczycą się rydwanami, drudzy końmi, ale nasza siła w imieniu Pana, Boga naszego. Można szczycić się wysokim kontem bankowym, dużym mieszkaniem czy domem, nowoczesnym samochodem, posiadaną władzą czy sławą, ale to nie wypełni życia, nie da spełnienia, szczęścia. Dlatego swoją ufność trzeba złożyć w Panu. Izajasz woła: Jak ptaki latające, tak Pan zastępów osłoni Jeruzalem, osłoni i ocali, oszczędzi i wyzwoli. Zgodnie z proroczą zapowiedzią Bóg uchronił Jerozolimę przed wojskami króla Senacheryba. Ocali ją też w czasie wielkiego ucisku i sprawi, że będzie centrum przebudzenia w tysiącletnim królestwie. Bóg ocali swój lud i wszystkich, którzy się upamiętają. Przygarnie ich do swego królestwa. Zaiste, owego dnia każdy porzuci swe bożki srebrne i bożyszcza złote, które wam zrobiły grzeszne wasze ręce. Ludzie ostatecznie zrozumieją, że srebro, złoto, pieniądz nie przynoszą szczęścia. Skończy się wszelki kult bałwochwalczy, w tym kult pieniądza, materializmu. Pan będzie królował nad całym światem, ku radości wszystkich, którzy mu zaufali.
Przypomnijmy na koniec słowa proroka, które mogą być dla nas pociechą i przewodnikiem na co dzień. W nawróceniu i spokoju jest wasze ocalenie, w ciszy i ufności leży wasza siła.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej www.twrpolska.org. Polecamy także strony www.twr360.org oraz www.ttb.org. Był to program Impuls TWR Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce. Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie słowa i wartości, które niosą dobro. Radio jest dziś kosztowne, dlatego działamy przez internet i potrzebujemy Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać dalej. Numer konta znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Zostańcie z Bogiem.